Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Cześć, z tej strony Hatwonet i dzisiaj będziemy nagrywać Bedwarsy. Czekajcie, muszę sobie coś sprawdzić. Jest dobra, git. Wszystko myślałem, że mam autoskok włączony, ale git. Tak, znowu Bedwarsy. Tak mi przypadły do gustu, to nagram. Ale jak się otworzy steve.hc, tam taki serwer survival, no to tam będę nagrywał. I chciałbym tam dostać rankę operatora, moderatora, youtubera nawet. Muszę tam trochę pogadać z administracją. Wiem, że to serwer jest pana TV, czy Pad TV, czy w ogóle słyszeliście o tym kanale. No to tam chciałbym nagrywać. Nikt oczywiście nie mówi, że od razu mam dostać rangę YouTubera czy coś. Nie, broń Boże. Tylko tam bym chciał trochę ponagrywać, trochę się tam dogadać. No ale to wszystko w czasie, bo chyba jeszcze nie wystartował, bo w ogóle go nie mogę dodać. Znaczy mogę go dodać, ale pisze, że jest jakiś hasło, no, czy IP niedobre, no to no, chyba jeszcze nie wystartował. Ale będzie. Chciałbym tam dostać, jak mówiłem, youtubera, administratora, ponagrywać na tym serwerze, bo no może by jakieś ciekawe nawet filmy poszły. Tak z derpa to nie ma co nagrywać, tylko minigra tam. Takiego survivala bym... Dlaczego ten padek nie chce działać? Ale dobra, zapiłem już pierwszą drużynę. Myślę, że nie będzie jakichś lagów na nagraniu, bo tutaj jakichś wielkich lagów nie mam. Tylko mi tak właśnie ścina program i się przeniesie na inny, ale OBS mi nie pasuje. No to trochę pokombinuję. Mam informatyków koło siebie, no to tam trochę porobię, popytam. Nie, to mi się nie chce, ale po prostu <laughs> nie wiem.
No. Więc tam będę, chciałbym na Steve'ko, no serwer pana TV powinniście znać, nagrywać tam tego survivala, no, gildię nawet jakąś założyć. No jeszcze nawet nie wiem, jak będzie ten serwer działać. <clears throat> Ale wszystko co się... A, dobra. Dlaczego mi ten... A nie, dobra. Kiedy? A dobra, teraz go użyłem. Tak nie wiem. Kiedy go użyłem, tego what the fuck. Te napisy mi zasłaniają ekran, nie widzę. No, chciałbym to powiedzieć, bo to nawet ważne jest. Kurde mać. Dobra, tutaj zostawię. Chodź. Wiem, chamska reklama innego serwera, no. A, myślałem, że mi się uda. Coraz bliżej sobie mościk nawet zrobi. Kubany. No nie zrobi tego. Ja cię kurde mam na oku koleś. Nie doskoczysz. A jak doskoczy, to gites. Będzie kurde dla niego kurde. Za to za moje kurde na tych odcinkach. Można powiedzieć, że jestem tak minimalny wkurzony, bo próbowałem na jakimś programie nagrywać, no to no odpalił się gościu, <laughs> nawet do niego podejść nie mogłem. Się kurde gościu odpalił. Lubita nas. W sumie mnie. Powoli se mościk robi. Ja się tutaj bronię, ale to mi z tej obrony, że ja zaatakować nie mogę. <clears throat> Ja też nie chcę, żeby jakiś odcinek był jakiś długi. Już się nawet nie chcę. Ale no.
Ja boy, zabiłem go teraz. To zaczyna z Hadwonet. Może się już w grobie widzieć. Ha, ha, ha. Śmieszne, ale no. Zabity gites. W sumie podjechać tylko to nie był jakiś wyczyn. Więc no, teraz idziemy do szarego. Jebany. Już się tak przygotował nawet. Tutaj wejdę. Po cichu. Kurde, to już ma diamentowe rzeczy, ja pierdzielę, skubane. Skubaniks. Ja boj, teraz zniszczę żółtego i no, wchodzę na atak na szarego. Ile diamentów i tego złota. Bo widzimy się, jak niszczę szarego. Dobrą wiadomością jest tutaj, że ja po prostu nie mam tylko MVP, znaczy VIPa plus, bo chciałem sobie podwyższyć. Więc oni nie bronią po prostu dodatków, których ja mam. Więc na plusik wychodzę. Dyn, dyn, dyn. Eksplozję łóżek. Nie pójdę zaatakować, bo to jest po prostu pewna śmierć i no. Teraz bardziej bym chronił się. Można tak powiedzieć. Tak, chronił się. O kurde, ale wygląda. Nie pójdę do niego. Nie ma takiej opcji. Czekam, aż mi się paty zresetuje i idę tam. Może trochę diamentów pozbieram. Czekaj, trochę postrzelam. Nic to wiele nie dało. Kurde, ale stres. Dyn, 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 lecimy. Ja boję, jest, wygrana, kurde. Kolejny raz, drugi. Nie, GG, kurde. Nie ma bata na kozaka. Wychodzić mi z tych nubów, kurde.
No. Widzicie, jak można wygrać, kurde, Bed Wars, kurde, na derpie, kurde, jest na halloweenowym, kurde, nastroju, kurde, <laughs> kurde. Dobra, to było na tyle. Do następnych odcineczków. Zapraszam. Cześć.